Ta Ekstraliga jest troszeczkę inna i ciężko nam to idzie, ale ja myślę, że z tych meczów na mecze będzie coraz lepiej.
Za nerwowo te zmiany wszystkie, kurczę, no nie wiem, kiedy się uspokoję. Myślałem, że już będzie ok, a tu po tych przegranych wyścigach gdzieś tam no złe zmiany, tak, bo też ogólnie w dopasowaniu tego sprzętu złe gdzieś tam decyzje i no i to właśnie było widać, tak, skutkowało tym, że albo gdzieś tam walczyłem o zwycięstwo, albo przyjeżdżałem z tyłu i ach, nie wiem, co kurczę muszę zrobić, żeby to w końcu gdzieś tam wyeliminować, bo to są błędne decyzje odnośnie dopasowania, tak, ten sprzęt jedzie, bo kiedy patrzyłem na wykresy z telemetrii, no ta prędkość była, bo nie byłem wolny, tak, i mówię gdzieś kwestie no, tych kurczę zmian przy sprzęcie, no nie mogę się wstrzelić w końcu tak, żeby było dobrze całe zawody.
A ten 14 wyścig przegraliście 1-5, za chwilę wygraliście 5-1. Też była jakaś zmiana ustawień na to ostatnie biegi, czy po prostu nie wyszedł ten 14 bieg?
Była zmiana, ale też pole chyba miałem lepsze, bo te pierwsze już wcześniej startowałem i wiedziałem, że ono jest troszeczkę lepsze i to też miało duży wpływ.
No na dzień dzisiejszy no nie jest nam dane gdzieś tam zbliżyć się chociaż do 40, tak? I miejmy nadzieję, że następny mecz u nas w Ostrowie, tak, bo we Wrocławiu też będzie na pewno ciężko i w sumie 35 jeszcze nie przekroczyliśmy. Takie moje ciche marzenie przekroczyć te 35, a później dopiero gdzieś tam walka o zwycięstwo, bo no Chris z Grzesiem no, trafili fajnie, jadą, są w dobrej dyspozycji, cały czas równo punktują, gdzieś tam ja, Oli zawodzimy, musimy to posklejać tak, aby mówię, było dobrze, ten mój sprzęt jedzie, tylko głowa i spokój, bo nic innego.